Aga, to jest chyba jakiś żart.
Co?
To oni się klonują chyba. Ja mam wrażenie, że jest jakaś fabryka niedaleko i nie wiem, coś...
Może jest.
Słuchajcie, czy to jest fabryka przenośnych handlarzy? W każdym razie doskonałe jest to, że będziemy mieli kolejne smycze. Witamy was bardzo serdecznie w kolejnym wspaniałym odcinku ze wspaniałego Minecraft Survival razem z Agą.
Cześć wszystkim!
Na AG kanale możecie zobaczyć oczywiście klasycznie poprzedni odcinek i było pod nim, uwaga, uwaga, zacznę jeszcze sekcję komentarzy, zanim to zaczniemy.
Dlaczego?
Zio, kiedyś twoje okrzyki, jeśli chodzi o ilość łapek, były bardziej energicznie. Prawie 9000 łapek w górę było w poprzednim odcinkiem Agi! Dokładnie, to tak chciałem rozpocząć.
Dziękujemy bardzo.
Słuchajcie, więc jeśli wam się ten odcinek spodoba, aż fryzura mi się rozsypała trochę. <laughs> Jeśli wam się ten odcinek spodoba, możecie zostawić tę łapkę w górę, żeby moja fryzura była piękna i ładna i w ogóle.
Tak, dokładnie. Zostawcie, bo widzicie, zio, fryzura teraz cierpi na dełapkozę.
Farma wełny wygląda trochę jak ciasto. I rzeczywiście, słuchajcie, jak byliśmy w poprzednim odcinku gdzieś tutaj na szczytach wieży konkretowych, to mogliśmy zobaczyć, że rzeczywiście to wygląda trochę jak ciasto. Ludzie pisali szarlotka, tym podobne rzeczy, jakiś jabłecznik, nie?
Jak szarlotka. <laughs>
No i rzeczywiście trochę tak, chociaż wewnątrz wygląda według mnie dużo, dużo lepiej niż z zewnątrz. No ale jeszcze na pewno ją trochę przebudujemy z zewnątrz, bo trzeba będzie ją tutaj wpasować trochę bardziej w design ogólny i w design jeszcze jednej rzeczy, którą dzisiaj będziemy robić.
Mhm. O!
Słyszałem, że beton można wrzucić do kociołka z wodą i wtedy się sam utwardzi. Sprawdzicie?
Sprawdzimy.
Ja chętnie bym to sprawdził, bo mnie to zastanawia, bo w sumie... No bo jak wrzucisz blok, pływający blok po prostu do wody, to on się nie zamienia w beton utwardzony, co nie?
No ja nie wiem, ale wiesz co? Mamy na dole wiadra, więc można byłoby sprawdzić.
Ja mam wiadro przy sobie nawet.
Bo jeśli chodzi o nie... A czekaj, bo mamy jedną sztukę nieutwardzonego, nie musisz robić.
Co ty gadasz? Dobra, okej, to weź mi rzuć szybko. Jak możesz, to jest jakie to jest o kurde, taki kolor.
Masz? Szary. To chodź teraz do koni.
Dobra. Czekaj, czekaj, wrzucę po prostu tu, uwaga.
A co, my tu mamy kaldron?
Nie, ale tu jest woda. Dobra, czyli to tak nie działa.
Ale chodź do kaldrona, bo to było odnośnie kaldrona.
No dobra, to chodź, chodź. A, czekaj, gdzie my mamy zejście? No właśnie, słuchaj, bo mamy tutaj cztery różne zejścia w cztery różne miejsca i ja już zaczynam się gubić aż.
Tu. Dobra, Mustang zajął miejsce, widzę, że twój koń też, więc musimy przesunąć go.
Okej, Mustang, żegnaj, uwaga. Nie.
Ale to może weź rzuć, wyjdź stamtąd i rzuć.
No wrzuciłem i nic.
Wyjdź.
Nie zmienił się. No dobra, słuchajcie, w takim razie mit obalony.
A, to nie działa.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale są agenci kurczaki, wiecie, bo aga, nie? Agenci, tylko że to szkoda, że to się pisze agent, a nie agent.
Co? To jest jakieś, nie wiem, dziwne podejrzenia, które nie mają odniesienia do rzeczywistości.
Jakby co. No ja nie wiem. Nie wiem, nie wiem, dla mnie to jest podejrzane. Słuchaj, w każdym razie tak, ja powiem ci jeszcze, co zrobiłem, bo zanim ty weszłaś, to tutaj pobawiłem się trochę, pobudowałem parę drobnych rzeczy.
Mhm.
To wejście do naszego miejsca, które robiliśmy na odcinku Agi.
Okej.
Zobaczcie tam sobie koniecznie, co skonstruowaliśmy. To jest nasze miejsce z villagerem i z pszczółkami. W tym momencie nasz villager zbiera ziemniaczki, pszczółki latają, jest pięknie i słodko i w ogóle jak w bajkowej krainie. Ziemniaki się też zbierają.
Dokładnie.
Ziemniaki zacząłem w ogóle przepalać, żebyśmy mieli trochę żarełka i zrobiłem skrzyneczkę przy naszych piecykach i tam będziemy mogli w sumie odkładać sobie te ziemniaki.
Super.
Od razu wezmę kilka staków.
I wrzucę do tamtych piecyków, które nam sobie tutaj same pracują pięknie. No, słuchajcie, jakby funkcjonalność naszego domku już teraz jest naprawdę, naprawdę niezła. Dobra, tutaj dorzucam.
No i przemieszczanie się jest dużo łatwiejsze, bo mamy taką sieć połączeń między różnymi miejscami.
Zgadza się, jak najbardziej. Jestem totalnie za. Zobacz, mamy tutaj skrzynkę z ziemniakami. Jakbyś mogła raz na jakiś czas dorzucić, będzie spoko.
Super. Ej, Zio, wiesz co? Ty nie masz spodni.
Prawda, nie mam spodni i to też ludzie pisali mi, że było nawet widać na twojej kamerze, że przebiegłaś dosłownie obok nich, ale nie dziwię się, że przebiegłaś obok nich, bo nie byłaś skupiona na tym, żeby je zbierać.
Nie widziałam ich.
Rzeczywiście, słuchajcie, niestety moje spodnie, nowe dżinsy od Agi, które dostałem z okazji urodzin?
Chyba tak.
Nie pamiętam z jakiej okazji.
Tak, z okazji urodzin. Zrobiłam ci z okazji urodzin.
Ale w każdym razie one zostały tutaj na daszku, dokładnie w tym miejscu, no i niestety, niestety, ale nie podnieśliśmy ich i to tak sobie umarło. Czy w tym miejscu, nie wiem, na jakimś takim rogu.
Wiesz co? Miałam 31 poziom, więc proszę. Może to nie są nowe dżinsy, ale...
<gasps> O ja, dziękuję. Nie no, to są jeszcze nawet ładniejsze nowe dżinsy, nie?
Tylko zastanawiam się, dlaczego ty jesteś już diamentowy, a ja jestem żelazna i nie mam butów.
Musimy zrobić livestreama z zbierania diamentów, zgadzam się. Dobrze, że powiedziałaś o tym. Słuchajcie, w każdym razie tak, mamy naszą choinkę.
Koniecznie.
Święta już za pasem. Myślę, że trzeba będzie się zająć ubieraniem choinki. Tym się na pewno zajmiemy na dniach, ale pierwsza z rzeczy jeszcze, która na dzisiaj jest, to jest to, żeby usunąć te paskudne kaktusy, o których pisaliście, że jeju, dlaczego te kaktusy stoją w tym miejscu?
<laughs>
No i rzeczywiście.
I już miałam nadzieję, że będziemy ci ubierać choinkę.
Nie, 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 jeszcze nie. Rzuciłaś mi? To weź mi rzuć od razu to i piasek.
Nie, ale proszę.
Ja przygotuję sobie troszkę materiałów i zaraz ci pokażę, jaki mamy plan na teraz.
Dobra.
Nasze owce w dalszym ciągu produkują wełnę, co jest doskonałe. Tylko gdzie jest wełna w odpowiednim kolorze, mnie zastanawia.
A jaki kolor cię interesuje?
No i jasnozielony i ciemnozielony mnie interesuje, już mam, zebrałem. I teraz tak, ogólnie słuchajcie, chciałbym zbudować wielkiego kaktusa, w którym będą oczywiście kaktusy się produkowały. Tylko chciałbym zrobić takiego wielkiego kaktusa, który nie jest standardowym minecraftowym kaktusem.
O! A czyli takiego kaktusa z kształtem kaktusa?
Tak, chciałbym zrobić takiego standardowego kaktusa, ale takiego kaktusa, jaki jak myślimy kaktus, to tak wygląda kaktus. Chociaż wiem, że wiele osób myśli już przez pryzmat stricte Minecrafta o kaktusie. <laughs>
Zio, a powiedz mi, może dasz mi część wełny i ja zacznę robić tego kaktusa w górę.
Wiesz co, zaczekaj, bo zanim to zaczniemy robić, ja bym chciał jeszcze od razu przygotować właściwe miejsce, w którym będziemy mogli już odbierać sobie nasze kaktusy. One będą dokładnie w tym miejscu.
Dobra.
Cyk. Zrobimy sobie hopper, który będzie w tym miejscu.
Czyli najpierw zaczynasz od mechanizmu.
Cyk. Tak, i od razu...
Skopać tę podłogę tutaj?
Nie, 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 nie.
Nie?
Dlaczego?
Nie?
Tu będzie woda.
A.
Bo właśnie, bo te kaktusy będą jakby...
Aha, chcę, żeby one spływały tutaj w tę stronę.
Tak, można by tak powiedzieć.
Ale to czekaj, bo musimy w takim razie w innym miejscu źródła postawić.
Poczekaj, dobrze jest. Dobrze, dobrze, zostaw tam, zostaw. Okej, i trzecie źródełko nie może być tu.
No nie, tutaj musi być chyba...
Dobra, poczekaj, już zbieram. Wydaje mi się, że tak.
On nie może być na 3, bo inaczej się zrobi źródełko nieskończone.
Dobra, musimy to wykminić szybko. Poczekaj, wydaje mi się, że tak. Jeśli wylejemy na środku, zbierz tą wodę.
Tą?
Tak. Lejemy na środku. Okej, tutaj ona boki nam spływa i to nie...
A jeśli byśmy postawili tutaj bloki, które by ograniczały spływanie,
No właśnie problem jest taki, że ja chcę, żeby całe kaktusy, które tutaj spadną, od razu płynęły we właściwe miejsce, nie?
płynęły tam. A jeśli byśmy zrobili tutaj system hopperów, wiem, że to jest mało jakby opłacalne.
Ogólnie tak. Zaczekaj jeszcze, systemu hopperów nie będziemy robić. Myślę, że raczej zrobimy to na zasadzie wody, tak jak było w planie wcześniej, tylko tak, tutaj nie mogę wylać, tutaj nie mogę wylać. Gdzie ja mogę wylać? No, to robi się problem. Dobra, słuchaj, zaraz to management wodą ogarniemy, tylko tak, w pierwszej kolejności trzeba byłoby przygotować miejsce, gdzie będą kaktusy. Ogólnie tak, skoro to będzie kaktus, słuchajcie, który będzie okrągły i będzie sobie rosnąć w górę i będzie miał taką odnogę w lewo i gdzieś w prawo i to będzie taki, wiesz, standardowy kaktus w tej pozycji.
Mhm.
O.
Ja nie widzę cię.
<laughs> Wiem, ja pokazałem na kamerce po prostu, jak to będzie wyglądać.
<laughs> Czyli co, w tej pozycji?
W każdym razie... Co?
<laughs> Zapytałam, czy w tej pozycji.
Wydaje mi się, że w tej, dokładnie chyba w tej.
Napiszcie mi w komentarzu, czy dobrze pokazałam, czy pokazałam tak jak zio, bo my siebie nie widzimy.
Tak, dobra, i teraz tak, na tym o będziemy stawiać sobie piasek.
Mhm.
Okej. Na tym będą stały już kaktusy. Co nie?
No.
I one będą już z tego miejsca się jakby produkowały wstępnie.
Czyli trzeba zrobić teraz nad nimi bloczek.
I dokładnie, dokładnie tak. I już będzie tam następny kaktus nad nim, nie?
Mhm.
Czyli robimy dokładnie w ten sposób.
Dobra, to wiesz co, daj mi może wełnę, ja zacznę tutaj obudowywać te ściany.
O. Dobrze. Dobrze, dobrze, tylko słuchaj, wiesz co? Właśnie mnie zastanawia, zrobimy z ciemnej wełny i możesz przeplatać troszkę jasną wełną. Nie wiem, czy wiesz, jak kaktusy wyglądają, to ogólnie one mają tak.
Nie, nie wiem.
Poczekaj, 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 no. Zaczekaj chwilę.
No.
Chciałem ci pokazać. One mają takie jakby coś, że będzie wyglądało, że one sobie po prostu są takie wyciągnięte. Raz na jakiś czas po prostu w jednym z miejsc musisz zrobić taki dłuższy pasek pionowy, a resztę wypełniasz po prostu ciemnymi, nie? A na koniec zrobimy czarne kolce do tego. W ten sposób.
Okej.
Kumasz mniej więcej, jak to będzie wyglądało? Że takie po prostu ma takie smugi, które pokazują jego kształt.
Tak o, średnio, ale...
Tak? Czy nie?
No, nie wiem.
No dobra, no to mam nadzieję, że poradzisz sobie. Ja lecę jeszcze po rusztowanie i zaraz budujemy kilka poziomów tego kaktusa i zrobimy automatyczne zbieranie na dole. Może jakoś się uda. Ok, jak możecie zobaczyć, wnętrze już jest wstępnie przygotowane. Ja mam nadzieję, że to będzie działać sobie i będzie rosnąć tak jak trzeba. Ten kaktus powinien wyrosnąć teoretycznie. Nie wiem, na ile on wyrośnie, czy w ogóle wyrośnie. I powinien pęknąć.
A ty w ogóle zrobiłeś to wielowarstwowe, okej.
Tak, to właśnie chodziło o to, żeby to miało ze trzy warstwy takie w ten sposób, nie?
Mhm.
Aga zaczęła produkować już wstępnie tutaj naszą obudowę, no i będzie wyglądało to całkiem, całkiem spoko.
I nie wiem, czy o to ci do końca chodziło, no ale...
Tak, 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 o to mi dokładnie chodziło, żeby po prostu w niektórych miejscach były takie przebarwienia. Dokładnie, ej, idealnie to zrobiłaś. Dokładnie o to mi chodziło. I jeszcze z tego kolce wystające później zrobimy, nie?
Super. Mhm. Wiesz co?
Ale teraz tak.
Ja ci w takim razie oddam tą wełnę i ja zacznę już robić te kolce z czarnej wełny.
Dobra, ale tak bardzo rzadko je możesz stawiać.
Mhm.
Czy to już jest cała ciemnozielona wełna, którą miałaś?
Chyba tak.
Okej, to będziemy potrzebowali w takim razie więcej.
Jest jeszcze 8 sztuk tutaj, ale to jest trochę mało.
O, to super, to weź zbierz, ja zbiorę jeszcze tutaj z owieczek, które są na górze. No i niestety, słuchajcie, jestem pewien, że znowu nie dokończymy tego <laughs> dzisiaj, bo mamy za mało materiałów.
To jest masakra. Cały czas nam brakuje.
Ale słuchaj, ja zacznę zbierać wełnę z tych owiec zielonych na dworze i będzie trochę sprawniej.
No, ja już zacząłem, także to spokojnie, nie? Teraz tak, czekamy na 4 kaktusy, aż nam się wyprodukują i te 4 kaktusy posadzimy jeszcze tu na górze. Ja mam nadzieję, że to będzie działać. Jeśli nie, to trzeba będzie naprzemienną metodę tutaj zrobić jakąś albo coś w tym stylu. Takie mam wrażenie, że to zawsze działało. Nawet jeśli to będzie niewydajne jakoś specjalnie, no to trudno. Okej, robię teraz tak, odnogę taką specjalną. Ona będzie już tylko i wyłącznie wizualna, w niej nie będzie żadnego kaktusa ani nic. Czyli to robimy tak. Okej, to odciągnę na kilka kratek. Zrobię o tak. Musisz mówić, czy to dobrze wygląda.
<laughs> Wygląda chyba nieźle. Myślę, że jest nie najgorzej.
I tak o, nie?
Mhm.
I to będzie takiej grubości, powiedzmy, takiej o grubości. Właśnie zastanawiam się, jaką grubość tego zrobić. Popatrz. I powiedz mi, czy to wygląda ok, jak będzie takiej grubości aż.
Wiesz co, musiałbyś to zbudować, żebym mogła to zobaczyć. Weź zejdź tutaj na dół, będziesz mógł sobie w razie czego wrócić na rusztowania. Ja ci dam tą wełnę, którą mam i daj mi nożyczki, będę zbierała materiały w tym czasie.
Dobra, już schodzę. Już sekundkę, tylko skończę ten okrąg jeden, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda realnie.
Ale myślę, że to będzie okej.
Okej, schodzę na dół. Proszę bardzo, masz nożyczki.
Masz, masz?
Dziękuję ci bardzo. Zobaczmy, czy to wygląda dobrze. Jeśli to będzie wyglądało już dobrze, docelowo. No, myślę, że tak, słuchajcie, taka grubość tutaj, takiego 3 na 3, co?
Jak ci się podobają kropki? Jak ci się podobają kropki?
Kropki? No rewelacyjne, kolce są super.
No, w sensie kolce.
Tylko jeszcze trochę więcej kaktusa potrzebujemy, nie?
Mhm.
Dobra, i słuchajcie, to o jedną kratkę dalej zrobię i tutaj o wyciągniemy sobie dotąd, a drugą tą odnogę zrobimy kawałek wyżej i ona będzie też w ten sposób wyprowadzona. Dobra, to na razie spróbuję zrobić tylko zarysy, bo mamy za mało materiałów. Stawiliśmy to na jakiś dłuższy czas i powiem <laughs> szczerze, że to wyrosło sobie i nie pękło.
No i to jest ten problem, że to mogło się zmienić już w 1.16.
<laughs>
O, czekaj, pękło teraz!
Okej. No teraz pękło, postawiłem bloczek i chyba tak trzeba byłoby zrobić, tylko boję się, że na tych bloczkach również będą lądowały te kaktusy. Kurczę, no.
A jeśli zrobimy słupek w tym miejscu? A nie, nie możemy zrobić słupka, bo wtedy nie wyrosną w ogóle.
Nie możemy. No właśnie nie możemy. Dobra, wiesz co, ja zrobię je tak, że na razie tutaj o tak czy inaczej będą te bloczki ustawione. I zobaczymy, najwyżej jeśli będzie trochę odpadu, to też nie szkodzi. Po co nam tyle kaktusów, nie? Jakby realnie na to spojrzeć.
No niby tak, ale jednak wiesz, jednak po coś to robimy.
Dobra, zebrałaś trochę wełny jeszcze, co?
Tak, zebrałam półtora staka tej ciemnozielonej, bo zielonej jasnej nie chciałeś.
Super. Nie, tylko tam, bo jasno-zielony jeszcze mam całkiem sporo.
Okej. Dobra, wiesz co, jeszcze mam 9 sztuk przy sobie, ale nie wiem, czy ci będzie to potrzebne.
Dobra. Słuchajcie, kaktus już możecie zobaczyć, wstępny zarys będzie wyglądał sobie tak i będzie miał po prostu pociągnięty tutaj o ten rdzeń jeszcze do góry. Na pewno więcej tej wełny będzie trzeba, dużo więcej niż mamy w tym momencie. Dobra, wejdę jeszcze szybko na górę i dobuduję to, co się da.
Okej.
Okej, tak wygląda jedna odnoga. Chyba całkiem spoko, co?
No myślę, że jest okej.
Dobra, to jeszcze ten środek w takim razie dociągniemy do końca. Kurde, mało tej zielonej wełny jest, nie? No nic, trzeba będzie w takim razie poczekać.
No ja cały czas zbieram, ale to chwilę trwa.
Spróbuję chociaż ten zarys taki maksymalnie do tej wysokości docelowej już doprowadzić. Czyli zróbmy to chociaż tyle, żeby było tak.
Jeszcze kawałeczek. Myślę, że tyle będzie spoko, nie? Dobra, i teraz zróbmy tak.
Mhm.
Zrobimy szczyt jeszcze i może na szczycie zrobimy kwiatek, nie? Bo niektóre kaktusy mają kwiatka.
Można, no, można byłoby. Jakiś taki, nie wiem, magenta albo coś takiego.
No, to byłoby bardzo, bardzo spoko. Dobra, to zaraz to ogarniemy. Dobra, słuchajcie, to będzie docelowa wysokość. Ja sobie spróbuję wiadro strzelić, choć oczywiście to się raczej nie uda. Biorąc pod uwagę moje ostatnie próby z wiaderkami. O, super.
Udało się?
O, no na całe szczęście jakimś sposobem się udało. <laughs> Nie, słuchajcie, ja nie mogę tego robić. To jest totalnie, totalnie bez sensu z mojej strony. No dobra, okej, tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Super. Tutaj już będzie też zamknięcie. Słuchajcie, wysokość docelowa będzie na tą wysokość. Do tego trochę kolców poprzyczepiamy, zrobimy może mu buźkę i na górze zrobimy oczywiście tego kwiatka.
Buźkę.
Wzięłaś magenta kolor?
Nie wzięłam. Uwaga, wiadro.
To ja wezmę. No gratulacje, no.
<laughs>
Szkoda, że mi nie wyszło. Wspinaczka po rusztowaniu z zoomem jest wspaniała. Jak spojrzysz przez ten otwór, który jest w tych kratkach, to można zobaczyć takie naprawdę fajne, fajne rzeczy. W sensie taki jest fajny efekt takiego tunelu 3D, nie?
Dobra, uwaga. No, rzeczywiście trochę jest.
Dobra, już tutaj dobuduję szybciutko coś.
Ciekawe.
Słuchajcie, zrobimy to może tak. O, coś takiego. Taki trochę, wiecie, a la Speed Builders. Kiedyś takie rzeczy na Speed Buildersach się budowało.
O, super.
Zrobimy tak.
Tylko trzeba byłoby go dobrze oświetlić też z zewnątrz.
Zrobimy tak. No właśnie robię. Właśnie już mam tutaj, że tak powiem, świeczkę doświetlona. Przepraszam panią, zjeżdżam na dół.
Proszę.
Nie będę robić wiadra. Już się przekonałem, że to nie jest najlepszy ze sposobów podróżowania, przynajmniej w moim przypadku. Okej. I zobaczmy, jak on wygląda. Czy jest wystarczająco duży? Chyba tak.
Myślę, że tak, on nie musi być wielki, może być mały.
No i będzie chyba całkiem ładnie wyglądać, nie? Co sądzicie ogólnie? Napiszcie nam w komentarzach, jakie macie podejście do tego, co nam dzisiaj wyszło. Dobra, jeszcze zobaczmy, ile tej wełny wyprodukowała zielona owca. Słuchajcie, bo sama ta...
Ja zbieram na bieżąco, więc jakby w tym momencie tam niewiele jest.
Aha. Aha, dobra. Dobra, to ile masz w tym momencie jeszcze?
No już dobudowałam to, co miałam.
Aha, dobra, ja mam jeszcze dosłownie 20 sztuk, ale wiesz co, myślę, że dozbieram już do końca i będę to robić. Aga tutaj domnożyła jeszcze trochę tych owiec, w efekcie trochę szybciej nam to szło, ale nadal to jest bardzo, bardzo powoli. Odkładam kaktusy i słuchajcie, jeszcze będzie można kilka takich pięterek zrobić, więc ta produkcja kaktusa będzie naprawdę, naprawdę wydajna. Myślę, że jeszcze ze 4 piętra to powinny wejść i będziemy mogli na dole z tą wodą wyrzeźbić sobie tutaj jeszcze to. Ja od razu w sumie bym się tym zajął, bo na pewno musi być jakaś opcja, żeby to ustalić.
Chcesz drugie wiaderko?
Mam dwa wiaderka wody, spokojnie, więc jestem przygotowany.
A, okej.
Dajcie mi chwileczkę, może coś wymyślę. Dobra, postanowiłem, że trochę oszukam. Zrobię tak, tutaj o sobie zarośnie. W tym miejscu też powinno zarosnąć sobie dirtem. Potrzebuję go dosłownie jeszcze dwa bloczki. Dostawię go tak samo, słuchajcie, zetnę tą wełnę, która jest wewnątrz i wtedy będziemy mogli zrobić sobie taki już wylewający się idealnie Idealnie tutaj źródło, czyli zrobimy z tego punktu i z tego punktu. One są zamurowane teraz z zewnątrz, więc to nie będzie przeszkadzało. Woda płynie sobie stąd, woda płynie sobie stąd, wszystko płynie docelowo i ląduje idealnie na hopperze, nie?
O, i spływa dobre miejsce. O, super, super.
Dobra. I chciałem zrobić pod spodem, pod tymi kaktusami, żeby po prostu to mogło przepłynąć z każdego punktu, nie?
Mhm.
Bo robienie tych ścieżek takich, kiedy masz kaktusy postawione na tym samym poziomie co woda, jest strasznie, strasznie upierdliwe, nie? No dobra, słuchajcie, także kaktus jest wstępnie zakończony. Znaczy, tak, bardzo wstępnie.
Wewnętrznie jest zakończony, a zewnętrznie jeszcze chwila.
Napiszcie nam, w jakich kolorach widzielibyście naszą choinkę. Choinkę już będziemy ubierać prawdopodobnie na następnym odcinku Agi, żeby już było tak na kilka odcinków do przodu, nie?
O! Ale wiesz, że mój odcinek chyba wypada w Mikołajki.
Nie.
Tak?
Nie, piątego będzie twój odcinek.
No ale to znaczy, że chwilę przed Mikołajkami.
Ale no prawie, prawie Mikołajki, masz rację, dobra. Słuchajcie, w każdym razie napiszcie nam kolory, które byście tu widzieli. Oczywiście te, myślę, że najbardziej złapkowane kolory będą wybrane. I myślę, że to na tyle dzisiaj. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się podobał, to obowiązkowo tutaj łapka w górę, słuchajcie. Żeby było więcej łapek w górę niż w poprzednim odcinku.
No dokładnie.
Kaktus zakończymy prawdopodobnie gdzieś tam na dniach, jak tylko dozbiera nam się wełna. A tutaj tak na oko myślę, że jeszcze ze dwa staki wełny ciemnozielonej, trochę jasnozielonej i powinno nam wystarczyć.
Trochę na pewno.
Dobra, w każdym razie dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć, cała playlista survivalu na ekranie końcowym.
Cześć wszystkim!